Witam wszystkich w nowym materiale z Coda Black Ops dwa. Dawno się nie widzieliśmy, ludzie. Jest teraz aktualnie yy, trzecia rano. Znaczy się trzecia w nocy, że tak by ktoś powiedział. Jestem dzisiaj na ostrej bani, trzeba przyznać. W końcu jest już teraz sobota. Dobra, zobaczymy. To jest nowy programik, muszę przetestować. Action się zwie. Zajebiście nagrywa. Klatki na sekundę też nie ścina. Wszystko ma. Ten program jest stworzony do nagrywania gier, nie gameplaya. Możesz nagrywać od razu dźwięk do osobnej ścieżki. Możesz nagrywać tak jak z Frapsem. Program wcale nie robi tak zajebiście wielkich plików jak Fraps. Ten program, trzeba przyznać, że jest jak na razie to dotąd najlepszy. Potrafi przesyłać na YouTube'a filmiki od razu, konwertować je kurwa do najlepszej jakości. Po prostu jest wyjebany. Dobra, zobaczymy, jak będzie nagrywał. Starałem się, żeby było sześćdziesiąt klatek na sekundę. Postaram się to przerzucić. O, nie nagrywam dźwięku do osobnej ścieżki, tylko od razu z Frapsem, więc jeśli gra będzie za głośno, a na pewno będzie.
Free for all. Time to clock in. Mission is a go.
Dobra. dwadzieścia sześć klatek na sekundę. To nie jest jakiś zadowalający wynik. Bardzo świetnie. Zajebiście, bardzo świetnie. Znaczy teraz sześćdziesiąt. Mm. Jebany snajper. Nie, dobrze mam w tej gierce, mam naprawdę niezłe wyniki, ale... Dobra, zobaczymy, bo... Kurwa, zobaczymy tego Claymora za późno. Będę musiał yy, przetestować tutaj parę rzeczy. Kurwa. Pierdolę. Jebane noby stawiają wszędzie to gówno i nie chuja się nie da nawet polatać po mapce. Ja ostatnio miałem wyniki trzydzieści do dziesięciu. Nie będę się chwalił. Ale no po prostu miałem wtedy dobry dzień, seryjkę. To jest też nowa broń, którą... Czy nowa? No weźmy na sześć perków. Yy, tu już nie mam granatów, nic. Same perki. No ten kod jest, nie powiem, no całkiem fajny, spoko, kurwa. Ostro dostaję w pizdę.
Teraz na tej godzinie mi się tak nie chce grać, mi się oczy zamykają. Tylko muszę jeszcze przetestować ten program przed pójściem spać, żeby zobaczyć. O. Kurwa. Ci to mają wyjebane te bronie. Po prostu teraz nie mam sił w to grać nawet. Nie mogę myśleć, kurwa. Zaraz ktoś tutaj wejdzie. Kurwa, akurat ładowałem. Ładnie. Myślałem, że kurwa gościu miał U A V, ale nie chuja. Skapnął się. No i postawił kurwa dziad tutaj przy tym. Ej, pierdalaj lamusie. Ciota jebana. Kurwa. Mi się popierdoliło przez to. Dobra, tutaj jest jedna. Czy jest na górze? O, spieprzył chyba. Jaka ciota jebana. Kurwa. Kampery pierdolone. Dobra, trzeba mi zobaczyć z tym dźwiękiem, kurwa, jeszcze przy okazji jak to nagrywa. To jest naprawdę tylko taki test tego actionu. Zobaczymy jeszcze, jak wysyła te filmiki. Jak mi go przekonwertuje, muszę to sprawdzić jeszcze dzisiaj. No to ile jest? Chyba jakieś będzie pięć minut gry. Wcale dużo nie powinno zajmować. Dobra, cioty jebane. Tutaj są w tym budynku. Pięknie. Tu jest kolejny. Kurwa. Wow, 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 chłopcze. Kurwa. Czemu on taki rzut robi? To nie o to chodzi. Ja chciałem od razu do ziemi wziąć, no. Ale lag. Znaczy on jest lager. A mi ładnie, sześćdziesiąt klatek na sekundę nagrywa teraz, to jest zajebiście.
Kurwa. Za późno. Trochę jak się więcej dzieje akcji na ekranie, to wtedy trzeba powiedzieć, że spowalnia. Do nagrywania filmu używam chyba wszystkich rdzeni w kompie, tam jest taka opcja. Bodajże cztery mam, nie wiem. Muszę... No, komputer naprawdę daje radę. No, co za ciota. On już wie, że to jestem. I zaraz przyjdzie. No, o wilku mowa, kurwa. Co za pizda. Gdzie on poszedł? Z tyłu jest sam. Kurwa. Akurat jeszcze... No, Tajfun Rus. Kurwa, pierdolony Rosjanin. Akurat mnie w tym momencie lagnęło. Przez ten... Przez kompa, kurwa. Gościu wcale nie taki uber wyjebany levela. Popierdala, widzę. Dobra, więc zobaczymy, wyślę to. Zobaczymy, jak to wyszło. Jak będzie spoko, to będę wysyłał więcej filmików na pewno teraz. No, żetonik do odblokowania. Dzięki, dobra. Na razie. Trzymajcie się, elo.